Cześć, witajcie drogie wodniki, zapraszam Was na czytanie tygodniowe od 5 do 11 lutego. Bierzcie oczywiście to, co z Wami rezonuje, sprawdźcie swój ascendent, znak księżycowy, Wenus, jeśli chodzi o miłość i o związki, jak i weźcie pod uwagę tak samo pod wedyjskim. Ja Was zapraszam do polubień, do subskrypcji, komentarze też mile będą <laughs> widziane, jeśli z Wami oczywiście będzie rezonować, prawda? Jak również na inne portale społecznościowe, gdzie jestem obecna wraz z codziennymi przekazami. I oczywiście do prywatnych, indywidualnych czytań. Również zapraszam. Dobrze, wodniki. Zobaczymy, z jaką energią wchodzicie w ten tydzień. Od 5 do 11. Jaki będzie temat tego tygodnia u Was? Książę mieczy, no to będzie jakieś takie działanie dość nieodpowiedzialne, skrajne wprost. No takie, powiem Wam, lub z taką osobą będziecie mieć do czynienia. No i książę dysków. No i przebieg cztery kielichy. No tutaj będzie jakoś takie niezadowolenie z tego, co już macie. I tu będą jakieś sprawy jednak związane z ruszeniem do przodu w jakimś celu, tak, żeby coś odbudować, bo tutaj był zastój, widzę. A tu w karcie papieża jakieś sprawy będą musiały się ruszyć do przodu. Tylko że ta energia ruchu widać, że to jest dość taka nieodpowiedzialna. Widać, że tutaj i pasja, i namiętność, i miłość. A tu jakaś królowa, tutaj coś runęło. No, tutaj coś runęło. I Wy chyba będziecie chcieli w tym kierunku ruszyć, żeby być może coś odbudować. Zaraz dopowiemy i się dowiemy, dlaczego Książę Mieczy jako temat tygodnia u wodników. A, bo tu straty emocjonalne, nie tylko emocjonalne, bida, bida piszczy i dlatego. I tu znowu karta Hierofanta, czyli wyciągacie jakąś chyba naukę, co? Lub to sprawy urzędowe, prawne. Być może nawet jakieś zaległe długi Wam się odzywają i Wy musicie po prostu wybrać coś, tak? A bo Wy macie swoją strefę komfortu, być może, do której jesteście przyzwyczajeni i Wy tego nie chcecie stracić. No i proszę, tutaj manipulacje. No, będą. Albo z taką energią będziecie mieć do czynienia, także uważajcie, to jest energia strat przede wszystkim. Taki będzie Wasz temat tygodnia. Wy jesteście na minusie. Tylko że to działanie Wam nic dobrego nie przyniesie, drogie wodniki. Zobaczymy, jakie pozytywy do Was przyjdą. Jakie pozytywy do Was przyjdą w tym tygodniu.
Działanie, ruszenie do przodu. Być może jakiś wyjazd. Jakiś wyjazd i tu, o no proszę, księżniczka mieczy się pokazała. I żądza. To jest siła, tak? Dążenie do celów i transformacja. Cesarz, to samo, co i tutaj było. Czyli tutaj będzie działanie, żeby coś osiągnąć, albo żeby po prostu coś zakończyć, tak? Bo to jest wybór miłości, książę buław, jakaś coś, działanie z pasją i wy w tym kierunku będziecie dążyć, żeby coś osiągnąć. Może rozpocząć coś nowego, tak? W karcie głupca. W karcie głupca po rozczarowaniu, po zawodzie, tak? Tutaj jakieś tajemnice. Oj, no i tu widać, że tutaj było, no niestety, zawód, zdrady, no. I tu teraz rysują się jasno sprawy rozwodowe i podsumowanie zysków i strat z tego wszystkiego. Zobaczymy, dlaczego ta energia rydwanu. No też sprawy właśnie rodzinne, tak? Sprawy rodzinne, bo karta rydwanu też sprawy, załatwianie spraw rodzinnych. I wy chyba na tym będziecie. Dwie karty mi się wyciągnęły, więc ja wezmę. Widzicie? Sprawy rodzinne i wybór względem miłości, żeby osiągnąć tą równowagę i stabilizację. Jest znowu król Pentakli. Król Pentakli to jest osoba, która ma swoją własną strefę komfortu, ma swoje własne zasoby i tego pilnuje i nie będzie chciała tego zmienić. Z taką osobą możecie mieć do czynienia lub to jest wasza energia. Teraz, jakie pozytywne wpływy lub negatywy? Tutaj będziecie chcieli, żeby po prostu odzyskać to być może, co tutaj straciliście. Jakie negatywne wpływy lub co negatywnego może Was spotkać w tym tygodniu, na co musicie uważać? Cesarzowa i królowa mieczy. No to nie ma co ratowania, co? Negatywne wpływy cesarzowa to jest matka, żona lub nastawienie właśnie waszej partnerki lub żony lub waszej matki w waszym kierunku. Być może ta osoba wami kieruje. Tak, i tu widzicie znowu karta mocy. Ta osoba jest silna i tu jest jakieś oszustwa wyjdą na wierzch. Tak, i tu jest siła, widzicie? Ta osoba być może została oszukana. I przede wszystkim ona się skupia na tym, żeby zachować to szczęście wraz z dziećmi, bo to jest karta jednak dzieci, matki i ona podejmuje decyzję o wyborze tak samo co do miłości. No, a wy tutaj, no jako rycerz, król, książę buław, no nie za bardzo się tutaj ta energia tak fajnie rysuje. I królowa mieczy to jest osoba, która nie kieruje się emocjami, nie kieruje się uczuciami, tylko jasną, chłodną kalkulacją. I przede wszystkim nie będzie działać spontanicznie, będzie stawiać granice.
Będziecie stawiać granice jasne. Także no tutaj, żeby osiągnąć, naprawić coś, co tam runęło wcześniej, no to będzie bardzo trudno. Teraz dopowiemy się, dowiemy. Dlaczego ta cesarzowa? No właśnie, bo to jest w przyszłości. Dom, dzieci, rodzina. Tak, dom, dzieci, rodzina, dzieci. I wy będziecie chcieli wrócić właśnie ze względu być może na dzieci. Ale tutaj są tajemnice właśnie z przeszłości. I wy się głowicie, tak? Bo wy mieliście tajemnicę przed tą osobą, a ta osoba skupia się już na budowaniu, a tutaj nie było równowagi w braniu i w dawaniu, nie było tej równowagi i czas ten cykl zakończyć w karcie sądu właśnie. No, bo co, bo te energie toksyczne były. I tu znowu jest pokazane. No, tak się to rysuje, że ta kobieta, ona jasno pracuje nad tym, żeby zachować swoją stabilizację i skupić się na sobie, drogie wodniki. Lub to jest wasza energia, tak? Ale wy z taką kobietą możecie mieć do czynienia. Teraz, na czym się musicie skoncentrować <clears throat> w tym tygodniu? Od 5 do 11 wodniki. Na czym się musicie skoncentrować w tym tygodniu od 5 do 11? No. Żeby wyjść z tej energii, w której jesteście, zepsucia, tak? Zepsucia to są bujanie w obłokach. Myślicie, że być może macie zbyt wiele do wyboru, tak? Że macie wiele możliwości. A tu okazuje się, że to nie ma żadnych możliwości. I te możliwości to nie jest to, co jest dla was najważniejsze po tych stratach, tak? Bo wy na tym traciliście. No. I co? I przez to dochodzi do zakłócenia, że przez to jesteście w takiej klatce uwięzionej mentalnej i wy kierujecie się żądzą, pożądaniem, być może seksualnością, taka tutaj potrzebna jest transformacja. No, to jeszcze pokazany jest cesarz, tam cesarzowa, tutaj cesarz, czyli wychodzi na to, że wy jesteście być może mężem albo partnerem tej kobiety, tej osoby, albo na odwrót. I tu dochodziło po prostu do zdrad i tutaj dlatego to musiało runąć. No, zepsucia. Dlatego wyjść z tej energii, wyjść z tej energii, jeśli będziecie chcieli po prostu cokolwiek uratować i potrzebna jest przede wszystkim transformacja totalna. Transformacja totalna nad sobą, praca nad sobą, nad swoim rozwojem, nad swoimi działaniami, nad swoim, być może nad ich charakterem. No charakteru to ciężko, tak. I tutaj w tym kierunku właśnie dążyć, żeby zbudować tą stabilizację. Musi być równowaga w braniu i w dawaniu, żeby cokolwiek zbudować, tak? I żeby osiągnąć to szczęście, widzicie? Tutaj 10 kielichów, tutaj 10 pentakli, musi być ta równowaga. No, a nie bujanie w obłokach, nie, i takie niezdecydowanie. I Bóg wie, czego on ode mnie chce. Przyjdzie taki gościu do kobiety, która ma wszystko ułożone na tip-top, no i z czym on do mnie przychodzi? No proszę cię. No i sobie tak pomyślcie. Teraz, co odpuścić? Co odpuścić lub co samo odejdzie od was? Raz, dwa, trzy, cztery, tak. Co odpuścić? No właśnie, zdrady. Sama karta mi wypadła, widzicie? Zdrady. Odpuśćcie zdrady, osoby trzecie i to wszystko, co niszczy wasz związek i stabilizację. No. Przede wszystkim trzeba jasno postawić granice, co chcecie osiągnąć, żeby zachować tą równowagę, to umiarkowanie. I trzeba działać, żeby budować to wszystko. Bez osób trzecich, tak? Bo to jest królowa dysków. Ta osoba dba o stabilizację. Ona patrzy w horyzont na nowe możliwości, otwiera się na nowe możliwości. I ona będzie budowała, tak? Być może z kimś innym, o tej osoba spod znaku koziorożca mi się pokazuje, lub diabeł. I ona pozbywa się tej toksycznej energii, tych niepowodzeń, bo ona już to przeszła, to już ma za sobą. Lub to jest wasza energia, tak odwracajcie sobie energię, pamiętajcie. Ale tutaj ja tutaj czuję, że to jest do mężczyzny jasno czytanie. Także, drogi mężczyzno, koniec ze zdradami. Widzicie? Bo to jest wybór w miłości. Zbyt wiele do wyboru. Tutaj zepsucie, tutaj jest to samo. Wy myślicie, że wy macie wybory, ale tutaj trzeba zdecydować jasno. Jasno i stanowczo. Karty. Właśnie kiedyś miałam nawet i dać post na takiej mojej grupie, którą tam mam, że choćby nie wiadomo jak tasowała te karty, po ile setki razy, to karty i tak pokażą to, co mają pokazać. Siódemka kielichów, siódemka, zepsucie, zbyt wiele do wyboru, niezdecydowanie. To musi przede wszystkim odejść, tego to odpuścić, tak? To powinno odejść do przeszłości. Drogie wodniki. No i właśnie, chociaż tutaj już związki miłości są pokazane, ale weźmiemy tą kartę, co chodzi, jeśli o uczucia właśnie i o związki. Jakie są wasze energie, jak wy się reprezentujecie właśnie w tej energii.
Na ten tydzień. No wy macie jednak swoje takie utarte schematy i chcecie, by ktoś się nimi dostosował, tak? Ale to są też i takie trochę zaborcze. Zaborcze, które nikt nie będzie chciał według waszych schematów się poddać. Bo tu jest książę dysków. To jest książę dysków i udręka, tak? Bo to jest straty i walka sama ze sobą. Bo tak trzeba i kurczowo się trzymanie jakichś zasad, być może przepisów. Nikt tak nie będzie robił po prostu, jak wy tego chcecie, bo jedyne, co nam nie można zabrać, to wolną wolę. I każdy ma wolną wolę i tym się będzie kierował, nie pod czyjeś wymagania. Właśnie. I spełnienie marzeń, przede wszystkim wyjście z iluzji. Wyjście z iluzji to też jest niepewność, tak? Niepewność, niezdecydowanie, to jest energia raka, ryby, skorpiona, jak i niewiadoma. Wyjście z iluzji, bo to jest też spełnienie marzeń. Weźcie po prostu lekcję z tej przeszłości, no, żeby pójść w coś nowego. Żeby pójść po prostu w coś nowego i to trzeba po prostu, potrzeba uleczenia. Uleczenia tego i równowagi, żeby osiągnąć później coś więcej. Wyjść ze strefy marzeń. Chociaż to też jest spełnienie marzeń, ale to jest życie w iluzji. Że jest jak jest, tak mi jest dobrze i nic więcej mi nie trzeba. A tu jednak nie, bo co? Bo tutaj są utarte schematy i być może ktoś wam je narzuca, być może jakaś starsza osoba, może matka, może ojciec i wy się tego kurczowo tak trzymacie, tak? Bo tak trzeba. A wcale tak nie trzeba, jeśli tego nie zechcę. Ale tak sobie mówię, tak? Bo to jest jednak wolna wola i wolny wybór. No i teraz zobaczymy, jak tam w finansach, w pracy, w finansach. No to chyba ta kochanka była jednak tam, albo wybór po prostu w tym, w pracy, tak będą do Was przychodzić być może nowe oferty i Wy będziecie działać dość tak narwanie i Wy nie będziecie niezdecydowanie tutaj będzie. Wy będziecie mieć ofertę, ale będziecie chcieli się trzymać tego, co już macie. I tu właśnie będą skrajności. Ale to też będzie zbieranie informacji. Będzie zbieranie informacji na ten temat, tak? I będziecie się zastanawiać właśnie nad nowym wyborem pracy. No. I tu jednak będzie trzeba działać pod tym kątem, bo tu jednak czeka Was nowy początek, by zaspokoić własne potrzeby. Tylko Wy musicie z tego skorzystać. Musicie się odważyć właśnie, i tutaj jest pokazana równowaga i dostatek, tak? Z tym związany jeszcze dopowiemy. A w pracy może przy okazji i jakaś miłostka. No jeśli oczywiście jesteście singlami, prawda?
się tutaj szykuje. Jakaś miłość. No, spełnienie marzeń, spełnienie kielichów, ale to jest jednak walka wewnętrzna, ale przez ten wybór wy możecie, no, bo wy jesteście niezdecydowani. Musicie sobie przemyśleć te działania, czego wy tak naprawdę chcecie. No, bez manipulacji, bo tutaj widać manipulację i wybory. No. I niezdecydowanie. Wy sami musicie zdecydować, czego tak naprawdę chcecie. I wyjść z tej strefy marzeń, wyjść z tej strefy marzeń, bo w ten sposób możecie źle wybrać i będzie po ptokach. <laughs> Że tak powiem. Jeszcze wynik. Udręka. No właśnie. I jeszcze radę. Książę dysków. No i tutaj jest rozczarowanie na spodzie. I daremność, oszustwa wyjdą wasze na wierzch. I manipulacja, lub ktoś wam oszukuje, tak, lub manipuluje. Także tak, udręka to przede wszystkim. No was to już po prostu was tak przytłoczy. Przytłoczy, tak, ta strata, bo widzicie, tutaj i tutaj. To samo, jaki początek, taki koniec. Wy cały czas skupiacie się na kwestii pieniędzy, na tych stratach, na materializmie, bo wy chcecie po prostu ruszyć do przodu, wy chcecie osiągnąć coś nowego, założyć być może nowy biznes, tylko że wy nie umiecie się rządzić się pieniędzmi. To jest nieodpowiedzialne rządzenie się pieniędzmi. Nie umiecie pieniędzy trzymać po prostu przy sobie. I przez to są straty. No i co? I to po prostu trzeba porzucić, trzeba to zmienić. No, bo co? Bo będziecie leżeć i będziecie buczyć. I to jest Wam pisane już z przeznaczenia. Musicie zmienić strategię, myślenie, działanie. Macie nowe szanse, tylko trzeba z nich skorzystać, tak? By może wyjść z tych długów, z tych problemów materialnych, nie szaleć, nie bujać w obłokach, być może jakieś skoki na boki tak samo chyba kosztują, prawda? Lub tam jakieś podróże, nie wiadomo gdzie, spełnienie własnych marzeń i bujanie właśnie w tym kierunku. Także, drogie wodniki, życzę Wam udanego <laughs> tygodnia, tak? I stańcie twardo na ziemi, czego Wam serdecznie życzę, aby Wam się udało. Pozdrawiam i zapraszam do kolejnych czytań. Hej!